Ten film opisuje ustawienia poziomu kolizji. Kliknij Initial, Base, kliknij Joint i wybierz Collision Level Settings. Poziomy kolizji dzielą się na Standard Grid i Custom Percent. Standard Grid jest podzielony na poziomy od jednego do dziesięciu. W Custom Percent można wprowadzić wartości w zakresie od jednego do stu. Opcje dla strategii kolizji to error pause, keep moving, error stop, gravitational moment mode, Vibration Response Mode oraz collision rebound mode. Wybierz error pause, kliknij Apply. Kliknij Start, aby uruchomić robota. Uderz robota podczas pracy. Po kolizji robot zgłasza alarm i przechodzi w stan pauzy. Wybierz Keep Moving. Kliknij Start, aby uruchomić robota. Uderz robota podczas pracy. Po kolizji interfejs wyświetla alarm kolizji i kontynuuje ruch. Wybierz Error Stop. Kliknij Start, aby uruchomić robota. Uderz robota podczas pracy. Po kolizji interfejs wyświetla alarm kolizji i zatrzymuje pracę. Wybierz Gravitational Moment Mode. Kliknij Start, aby uruchomić robota. Uderz robota podczas pracy. Po kolizji interfejs wyświetla alarm kolizji i przechodzi w tryb Drag Mode, a następnie przełącza się na Manual Mode. Wybierz Vibration Response Mode. Kliknij Apply. Kliknij Start, aby uruchomić robota. Uderz robota podczas pracy. Po kolizji interfejs wyświetla alarm kolizji, przechodzi w tryb Drag Mode, a następnie odsunie się od punktu kolizji i powróci do pozycji kolizji.
Wybierz Collision Rebound Mode. Regulowane są Save Time, Save Distance i Save Speed. Współczynnik bezpieczeństwa każdej osi można regulować w zakresie od jednego do dziesięciu, a domyślna wartość to pięć. Kliknij Start, aby uruchomić robota. Uderz robota podczas pracy. Po kolizji interfejs wyświetla alarm kolizji, przechodzi w tryb Drag Mode, a następnie przyspiesza od punktu kolizji i przełącza się na Manual Mode.